Witaj, ciszo poranka, która łagodnie otula świat, zanim zgiełk dnia wpełźnie w nasze serca. Niech ten pierwszy oddech, ta chwila zawieszenia między snem a czuwaniem, stanie się bramą do serca Twojej Matki, Maryjo. Wstajemy, a Ty, Maryjo, gwiazdo zaranna, jaśniejesz na firmamencie naszej duszy, wskazując niezawodnie drogę do wschodzącego słońca, którym jest Twój Syn, Jezus Chrystus. Ta chwila jest świętym przywilejem, darem, który pozwala nam stanąć u progu nowego dnia nie w pośpiechu i lęku, ale w pokoju i ufnym zawierzeniu. Obejmij naszą duszę, Matko Ciszy, by w tym poranku usłyszała jedynie delikatny szept Ducha Świętego, a wszelkie hałasy wczorajszych trosk i jutrzejszych obaw ustały. Jesteśmy jak ziemia spragniona rosy, a Ty, różo mistyczna, przynosisz nam orzeźwienie łaski, zanim słońce zacznie palić swoimi promieniami. Twoje prowadzenie jest delikatne, lecz stanowcze. Uczysz nas, że prawdziwa siła nie leży w gonitwie i w bezustannej aktywności, ale w głębokim, wewnętrznym zasłuchaniu, w ciszy, w której Bóg przemawia najgłośniej. Przyciągnij nas do siebie, abyśmy, stojąc u progu tego dnia, potrafili w Tobie odnaleźć lustro, które odbija czystość i Bożą wolę. W tej porannej ciszy stajemy się świadomi, że rozpoczynamy nie tylko kolejny cykl godzin, ale nową szansę na świętość. Potrzebujemy Twojego prowadzenia, Matko Kościoła, bo świat rzuca nam pod stopy zbyt wiele ścieżek, które kuszą i zwodzą. Ty, najczystsze odbicie światłości, pomagasz nam rozróżnić światło prawdy od mroku iluzji. Jesteś gwiazdą poranną, która nie gaśnie, ale trwa, aż sam Chrystus, Słońce Sprawiedliwości, wzejdzie w pełni na horyzoncie naszego życia. Pragniemy, abyś poprowadziła każdy nasz krok, każdą myśl, każde słowo, by były one zgodne z Twoim niepokalanym sercem. Odłóżmy na chwilę ciężar naszych plecaków, zmartwienia finansowe, niepokój o bliskich, lęk przed porażką. Połóżmy je u stóp służebnicy pańskiej. Ona wie, jak je dźwigać. Ona wie,
Jak zamienić ciężar w zasługę, a ból w modlitwę. Niech ten światło wschodzącego słońca, które powoli rozprasza mgły nocy, stanie się dla nas fizycznym znakiem Twojej obecności, Maryjo. Jesteś arcydziełem stworzenia, najpiękniejszym kielichem, który przyjął źródło życia.
Cała Twoja istota jest uwielbieniem i dlatego tak bardzo pragniemy rozpocząć dzień z Tobą, by uwielbienie stało się również istotą naszego dnia. Wyciszamy się. Otwieramy nasze serca. Prosimy o łaskę autentycznej i głębokiej otwartości z Marią, abyśmy w pełni zrozumieli to powołanie do bycia czystym naczyniem dla łaski Bożej, powołanie, które Ty wypełniłaś w sposób doskonały i niepowtarzalny. Przygotowujesz nas, Matko, na spotkanie z Odkupicielem. Przygotowujesz nas do przyjęcia Jego ciała i krwi, do przyjęcia Jego słowa. Jesteś strażniczką tego poranka, a my oddajemy Ci go w całości, bez zastrzeżeń. Otwieramy duszę na to, co święte i odcinamy się od tego, co płytkie i przemijające. Pragniemy zanurzyć się w Tobie,
Maryjo, by w ten sposób zanurzyć się głębiej w sercu Boga, wiedząc, że Twoja dłoń jest najpewniejszym prowadzeniem przez labirynty codzienności. Twoja pokorna, ale potężna obecność jest dla nas schronieniem, cichą przystanią, z której wypływamy na szerokie wody dnia, ale zawsze z pewnością, że nasz kompas jest niezawodny, bo wskazuje na Ciebie, naszą najjaśniejszą Panią. Rozważmy teraz, jak wielką wagę ma Twoja obecność, Maryjo, w naszym codziennym pielgrzymowaniu. Nie jesteś tylko piękną ikoną, odległą i niedostępną, ale żywą, aktywną i pełną miłością obecnością, która jest naszym przewodnikiem i stróżem. Jesteś tą, która weszła w naszą ludzką historię nie po to, by się wyróżniać, ale by służyć. Twoja pokora nie była fałszywą skromnością, ale głęboką świadomością, że wszystko, co posiadasz, jest darem. Uczysz nas, że prawdziwa wielkość polega na byciu małym, na ukrywaniu się w cieniu, aby to Bóg był na światło słońca. Spójrzmy na Ciebie, Maryjo,
z perspektywy naszej ludzkiej słabości. Jak często my, zamiast ufać, wpadamy w ciemność lęku i zwątpienia. Jak często nasze serca stają się ociężałe i niezdolne do przyjęcia łaski. Ale Ty, Panno wierna, promieniujesz niezachwianą wiarą. Twoja wiara była testowana od zwiastowania, poprzez ucieczkę do Egiptu, aż po krzyż. Lecz nigdy nie ustąpiła. Jesteś dla nas wzorem, jak trwać przy Bogu, nawet gdy Go nie rozumiemy, nawet gdy Jego droga wydaje się nieznośnie ciężka i bolesna. Kiedy w naszym życiu zapada ciemność i tracimy z oczu cel, Ty u progu dnia obiecujesz nam nowy wschód słońca, zmartwychwstanie, które jest gwarancją naszego zwycięstwa.
Twoja rola, Maryjo, to rola naszej orędowniczki. Nieustannie stoisz przed tronem łaski i zanosisz tam nasze, często nieudolne i nieporadne modlitwy. Jesteś naszym mostem, naszą drogą do Jezusa. Twoja intercesja jest potężna, bo wypływa z serca, które nigdy nie sprzeciwiło się woli Bożej. Kiedy nasze własne słowa zawodzą,
Kiedy czujemy się zbyt brudni i niegodni, by mówić do Boga, wystarczy szepnąć Twoje imię, a Ty bierzesz nasze westchnienia, nasze łzy i przemieniasz je w czystą, wonną modlitwę, którą składasz swojemu Synowi. Centralnym punktem Twojego życia, Matko, i esencją naszego chrześcijańskiego powołania jest Twoje fiat, Twoje bezwarunkowe tak. To proste, a jednocześnie najpotężniejsze słowo w historii zbawienia. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. To tak było wypowiedziane nie w blysku chwili, ale powtarzane każdego dnia, aż do Golgoty. To było tak totalne i ufne, wbrew logice, wbrew ludzkim kalkulacjom. To jest model dla naszej wiary. Codziennie stajemy przed koniecznością powiedzenia własnego tak, tak dla woli Boga w pracy, w rodzinie, w cierpieniu. Prowadź nas, Maryjo, aby nasze tak było tak samo odważne jak Twoje. W kontraście wschodu słońca z pozostającą za nami ciemnością nocy widzimy, jak Twoja interwencja rozprasza mroki naszego życia.
Ciemność symbolizuje grzech, zamęt, beznadzieję. Ale Ty, z ufnością i pokorą, stajesz się tą, która przynosi światło Chrystusa do tego mroku, tą, która rozświetla to, co w nas ukryte i chore. Pomóż nam zobaczyć, że nie ma takiej ciemności, której światło Twojego Syna, niesione przez Twoje wstawiennictwo, nie mogłoby przeniknąć. Niech ten poranek będzie naszą szkołą fiat, gdzie uczymy się mówić tak, bez lęku i poddawać się prowadzeniu Ducha Świętego, wiedząc, że nasza Guardiana stoi przy nas z płaszczem opieki i tarczą wiary. Jesteś naszą nadzieją wbrew nadziei, naszą arką w potopie świata, naszym nieustannym przewodnikiem na ścieżkach, które często są strome i pełne zasadek. Przyjmij nas w swoim niepokalanym sercu, a my obiecujemy Ci, że dziś, tak jak Ty, postaramy się powiedzieć Bogu nasze autentyczne i ufne tak. Niech teraz nasze serca, oczyszczone poranną refleksją, otworzą się szeroko na modlitwę prowadzoną, na osobiste spotkanie z Tobą, Maryjo, w głębi naszej duszy.
Pragnę poprowadzić Cię, umiłowana Matko, przez labirynt moich intencji i pragnień. Ta modlitwa, choć wypowiadana moimi słowami, jest oryginalną i nową ekspresją mojej miłości i zaufania do Ciebie. W Twoje ręce składam przede wszystkim tę najświętszą i najdroższą dla mnie cząstkę świata, moją rodzinę.
Modlę się za nią w ten poranek, wzywając Twojego wstawiennictwa o szczególne błogosławieństwo Ducha Świętego, aby Jego moc otuliła każdego jej członka. Proszę o ducha mądrości dla rodziców, aby ich decyzje były przemyślane, pełne miłości i zgodne z Ewangelią. W Twoje ręce składam małżonka małżonkę, aby jego, jej serce było chronione przed zniechęceniem, aby w pracy i codziennym trudzie czuł a Twoją macierzyńską opiekę, a nasza miłość, Maryjo, była ciągle odnawiana na wzór miłości Chrystusa do Kościoła. Proszę o światło Ducha Świętego, aby nasz dom był oazą pokoju, wolnym od kłótni, niezrozumienia i osądów. Niech Duch Święty stąpi, jak kiedyś na Ciebie, i uświęci nasze relacje, uczynił je trwałymi i nierozerwalnymi. W Twoje ręce składam nasze dzieci, te małe i te dorosłe. Osłoń je płaszczem Twojej niepokalanej czystości przed pokusami świata, przed złem, które czyha w mediach, w fałszywych ideologiach, w złym towarzystwie. Uproś im ducha rady i męstwa, aby potrafiły odważnie stawać w obronie prawdy i dobra. Jeśli błądzą, przyciągnij je do serca Jezusa, a jeśli cierpią, pociesz je swoim sercem. W Twoje ręce składam wszystkich członków mojej rodziny, którzy są daleko, fizycznie lub duchowo. Pielgrzymuj do nich, Maryjo, wejdź do ich domów i serc. Obejmij moich rodziców, dziadków, teściów, rodzeństwo, tych żywych i tych, którzy odeszli, a którzy potrzebują naszego wstawiennictwa w czyśćcu. Niech Duch Święty uzdrowi wszelkie rany i niezabliźnione urazy w naszej rodzinnej historii. Przywróć jedność tam, gdzie zapanował podział, i miłość tam, gdzie pojawiła się obojętność. Proszę Cię, bolesna Matko, w Twoje ręce składam każde cierpienie i chorobę w mojej rodzinie, każdą niepewność zawodową, każdy lęk finansowy. Przemieniaj ten ból w siłę, a niepewność w wiarę. Kontynuując tę świętą modlitwę prowadzoną, w Twoje ręce składam również wszystkich moich bliskich i przyjaciół, tych, którzy mnie wspierają i tych, których ja powinienem wspierać. Proszę o łaskę intercesji dla nich. Proszę o światło i prowadzenie dla kapłanów i osób konsekrowanych, których spotykam na swojej drodze wiary, aby ich posługa była płodna. Proszę za tych, którzy są prześladowani za wiarę, aby wytrwali. Za tych, którzy są samotni, odrzuceni i zapomniani, niech gwiazda poranna rozświetli ich ciemność i da im nadzieję.
A teraz, Maryjo, w głębokiej ciszy serca, w Twoje ręce składam moje osobiste potrzeby. Moja Pani, znasz je lepiej niż ja sam. W Twoje ręce składam moje zdrowie, fizyczne i psychiczne. Jeśli jest wolą Bożą, proszę o uzdrowienie i siłę do niesienia mojego krzyża. Daj mi odwagę,
aby dbać o świątynię Ducha Świętego, którą jest moje ciało, i pokorę, by przyjąć swoje ograniczenia. W Twoje ręce składam moją pracę i powołanie. Uświęcaj moje ręce i umysł, abym służył Bogu i bliźnim w swojej profesji. Niech moja praca będzie świadectwem wiary, a nie jedynie źródłem zarobku. Uproś mi ducha pobożności i bojaźni Bożej, abym nigdy nie przesniewierzył się prawdzie w dążeniu do sukcesu. W Twoje ręce składam mój pokój wewnętrzny. Wyrwij z mojego serca korzenie lęku, niepokoju i zazdrości. Daj mi łaskę fiat, powiedzenia tak Bożemu planowi, nawet jeśli jest bolesny. Pomóż mi oddać Ci moje lęki, obawy, nadzieje i radości. Obawiam się przyszłości, niepewności jutra, moich własnych słabości. Zabierz to wszystko, Matko. W Twoje ręce składam te lęki i proszę, abyś je przetopiła w czyste zaufanie. W Twoje ręce składam moje niepokoje i daj mi Twoją ciszę. W Twoje ręce składam moje nadzieje i pomnóż je, aby były skierowane tylko ku Bogu.
W Twoje ręce składam moje radości i pomóż mi składać je w ofierze dziękczynnej. W Twoje ręce składam wreszcie świat cały, który jest tak bardzo spragniony światła. Maryjo, Królowo Pokoju, proś swojego Syna o zakończenie wojen i konfliktów. Proś o nawrócenie dla tych, którzy sieją nienawiść i przemoc. Proszę o pokorę i wiarę dla przywódców narodów. Niech Twoja macierzyńska intercesja zatrzyma rękę gniewu i przywróci ludzkości świadomość godności i braterstwa. O Matko Boża, pragnę, aby moje fiat stało się dzisiaj żywe. Chcę przyjąć Twoje prowadzenie i uczyć się od Ciebie, jak być sługą. Twoje niepokalane serce jest jedyną i niezawodną arką przymierza, która prowadzi nas przez ciemność tego świata do wiekuistego światła. Dziś, w tym poranku, uroczyście składam w Twoje ręce każdą myśl, każde działanie i każde cierpienie, prosząc o to, abyś je uświęciła i złożyła w ofierze swojemu Synowi. Proszę, aby światło Twojej łaski oświecało mnie przez cały dzień.
Abym wszędzie widział Twoją dłoń i działał w zgodzie z Twoją wolą. Niech ta modlitwa prowadzona trwa we mnie jako ciągły akt zawierzenia i miłości.
Zamykamy teraz tę świętą chwilę modlitwy, Matko. Niech pokój i nadzieja, które zrodziły się w tym porannym spotkaniu z Tobą, staną się naszym stałym towarzyszem. Twoja łaska, Matko Boża, działa nie tylko w słowach, ale w głębokiej przemianie serca. Niech ta cisza i to światło, które przyjęliśmy, ożywią naszą duszę. Teraz nadszedł czas, aby wyjść z tego miejsca ciszy i wejść w zgiełk dnia, ale nie samotnie. Jesteśmy z Tobą. Zachęcam Cię, abyś wziął, wzięła ze sobą jedno słowo, jeden obraz, jedno zobowiązanie z tej porannej modlitwy. Może będzie to fiat, tak dla trudnej decyzji? Może pokora, powstrzymanie się od osądu? A może prowadzenie, zaufanie, że Maryja idzie przed Tobą? Kontynuuj tę modlitwę w ciszy serca, powtarzając to słowo, ten akt zawierzenia w trudnych momentach dnia.
Niech to będzie Twój duchowy kompromis na dziś. Być świadomym obecności Maryi w tym, co robisz, od najmniejszej czynności po najważniejsze spotkanie. Wszystko, co zostało powiedziane, zostało złożone w Twoje ręce, Matko. Wierzymy, że żadne z naszych westchnień nie jest zapomniane, że każda ciemność została rozświetlona Twoją nadzieją. Prosimy o Twoje błogosławieństwo na rozpoczynający się dzień, aby był on dniem łaski i zbawienia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. Nasza Pani, nasza pośredniczko, nasza orędowniczko. Z Synem Twoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj. Amen.